A dziś zabawa kolorami. Mamy przygotowaną tabelę i w zakładce Projektowanie możesz zmienić jej wygląd. Rozwijam tutaj listę i popatrz, możesz wybrać sobie dowolną opcję kolorystyczną. Kolory jasne, pośrednie albo ciemne. Tak, w zależności od tego, jaki kolor Ci najbardziej odpowiada, możesz sobie wybrać jeden z tych kolorów. Załóżmy, że ja sobie wybiorę, no powiedzmy, o taki szary. To wtedy mogę jeszcze zrobić taką opcję. Naprzemiennie wiersze, czyli jeśli kliknę, no to popatrz, tutaj się nic nie wydarzyło. I teraz czasem zależy od tego, jaką formę wybierzesz. Jeśli wybrałabym na przykład ten szary, to zobacz, że przy wyborze naprzemienne wiersze mam co drugi wiersz pokolorowany na szaro. Odklikuję, tabela wygląda tak. Jeśli kliknę, będzie mi kolorował co drugi wiersz. I podobnie z kolumnami. Mogę co drugą kolumnę pokolorować albo nie. Natomiast jeszcze raz Ci pokazuję, zwróć uwagę na to. Nie wszystkie tabele to mają. Widzisz, tu pokazuje nam, że jest kolorowanie kolumn, ale już przy wyborze tego nie ma kolorowania co drugiej kolumny. Excel i zrobione.